Cześć, witam serdecznie w kolejnym tytule, który chcę przejść, który chcę ograć. Carrion. Gra stworzona przez polską firmę. Miała premierę już chyba rok temu na PC-tach. No i tak początkowo myślałem, że może zagram jednak na PC-tach, na PC-cie, na komputerze, ale potem się okazało w międzyczasie, że będzie też miała premierę na konsoli. I miała premierę na konsoli na PS4 teraz 23 października jakoś, czy 20 października. A jako że jest to Metroidvania, pomyślałem, że spróbuję zagrać. A dodatkowo jest to o tyle ciekawa Metroidvania. Tutaj teraz już ruszam naszym głównym bohaterem. Jest to ciekawa Metroidvania, bo sterujemy właśnie stworem, który się uwolnił właściwie. Jesteśmy prawdopodobnie w jakimś laboratorium. Mam nadzieję, że w miarę będzie ten dźwięk w porządku. O, ludzie ogólnie są przestraszeni. Aha, no i pierwsza rzecz. <clears throat> To nie jest gra dla dzieci, bo nie wiem, czy tu nie będę musiał zmienić trochę dźwięku jeszcze mimo wszystko, bo gra jest dość brutalna i no i też właśnie mam nadzieję, że tutaj z tą myszką, znaczy myszką i poruszaniem się gałkami nie będzie większych problemów. Gałką sterujesz, łapiesz i na przykład właśnie no, tam już jest jakaś osoba, którą można złapać i zjeść. Trochę ciężko tutaj tym gałką się mimo wszystko steruje. Ale mam nadzieję, że z czasem będzie coraz lepiej. Już się przyzwyczaję do tego sterowania. Gdzieś tam czytałem, że nie ma mapy. I to może być problem, bo będę błądził. On też, łapiąc takie osoby niewinnych lekarzy, czy też rośnie w siłę. Lekarzy czy jakichś tam naukowców, o to chciałem powiedzieć. I można tym ciałem rzucać dookoła, aż jak przyciągniesz do siebie, to wtedy zjadasz. No już jestem trochę większy, więc znacząco większy. A i tu chyba, o, wciśnij się. To na górze to jest chyba moje życie, takie początkowe. Ja już tak mniej więcej garniam, bo trochę już to grałem. A z tego, co widziałem w internecie, na filmach na YouTubie, to też to nie jest jakaś strasznie długa gra. Więc myślę, że parę odcinków i będzie po grze. W międzyczasie oczywiście Borderlands. Zastanawiam się, rozsiej biomasę i zapisz grę. No i właśnie tutaj rozsiewamy swoją postać. Nie wiem, na ile to jest trudna gra. Nie ma tu żadnego poziomu, wciśnij się. Poziomu trudności, więc tak jak jest, tak trzeba będzie przejść. Nie wiem, czy są tu jacyś bossowie, bo nie oglądałem filmików. Ale tak jak mówię, gdzieś tam o, status bezpiecznie, pojawiamy się i już jest status zagrożenia. Dodałem sobie do listy. O, i fajnie w taki sposób też ona może, ta postać, ten stwór chodzić sobie łatwo. Dodałem do listy obserwowanych i niedawno uruchomiłem konsolę i patrzę, że twój produkt jest dostępny. Wszedłem do sklepu, a tam się okazało, że nie jest taki drogi, bo 70 chyba złotych była promocja od razu na wstępie, a normalna cena jest chyba 80 coś. Więc stwierdziłem, że tylko że też nie ma tych gier za dużo teraz obecnie, że zagram. Chociaż mówię, sterowanie jest... Tego chyba nie mogę rozwalić po prostu. Sterowanie jest specyficzne, no bo tymi gałkami się wciąga, chociaż to wędrowanie tutaj jest w miarę. I dość szybko można przejść tu, tutaj widzę, że nici z tego. Ktoś to porównuje do spaghetti, do makaronu takiego.
Tutaj nie przejdę. Tu nie przejdę, tu nie przejdę. Wstęp wzbroniony. Aha, tutaj drzwi mogę rozwalić. No, trochę ciemno było i był problem. Wciśnij się. No, gra typowo pixel art. Coś, co gdzieś tam zawsze mi się <coughs> podobało. Złomowisko wojskowe to chyba jest już nowa plansza. Chyba, powiedział co wiedział. Na pewno jest nowa plansza. Może być problem właśnie z tym przemieszczaniem się. Najgorsze co w grach to jakieś właśnie... A tu co mam zrobić? Strzelaj do wszystkiego, co się... A, tutaj jest wajcha. Do wszystkiego, co się rusza. No i właśnie to jest bardzo brutalna gra, bo jesteś potworem, który niszczy wszystko na swojej drodze. Rozsiej biomasę i zapisz grę. Tu mamy już przejście, ale tam jeszcze była jedna odnoga. Na dół można było pójść, więc też tak uczynię, aby... O. Te. Czyli nie można tam pójść, bo jest ściana. Tu można, gra jest zapisana. Oni mają broń i tam nawet w którymś momencie chyba ktoś we mnie nawet strzelał. O. Te końcówki, te resztki człowieczeństwa, człowieka można pozjadać tu na dół. Aha, jest jakaś skrzynka, dobra.
O, oni tak niby strzelają coś, ale jestem dość szybkim, zwinnym potworem. Jak będziecie na YouTubie gdzieś szukać podobnych filmików, to często właśnie piszą: jestem potworem, jestem potworem. Ale... A tu? A, tu jest góra. Te strzałki pokazują, w którą stronę można pójść. O, już zostały mi dwa życia. Właśnie. Czy jak zjadam, to odnawiam sobie życie? Tak. Więc no tutaj trzeba będzie trochę uważać na te stwory. Co tutaj mamy? Wciśnij się. Zdolność. Wchłonięto nowe DNA. Arachnoptyza. Zdolność wystrzenia nici przędnej w celu unieruchomienia ofiary pozwala na zdalną reakcję z otoczeniem. R1. No okej. Na razie to zadziałało. Może być problem, jak będzie trzeba coś na przykład szybko zrobić. A teraz to jest właśnie ten motyw właśnie Metroidvanii, czyli nowe opcje. Pojawią się nowe opcje, nowe możliwości, czyli będę mógł otwierać nowe rzeczy. O. Tu mamy drugi element, zapisz grę i odzyskaj biomasę. To chyba już, to może nie było zapisywania. Ale tu będzie taki start, gdyby się coś mi stało. I teraz pytanie, bo tu są strzałki w dół. Aha, tutaj jest do góry przecież. Dobra. Tu są strzałki w dół. O, i teraz mogę chyba przez to? A nie, to górą chyba. Ale to stąd. A, trochę trzeba będzie pokombinować.
Czy on go od razu zabija? Jeszcze żyje. No i to, jak widać, <clears throat> jest trochę takie chaotyczne. No ale jakoś to... Jeszcze tutaj jakieś ciała są. Na dole chyba ktoś krzyczy, no. Dobra, no i teraz mamy tutaj drzwi, rozwalam to w tym szaleństwie. Tu nic nie zrobię. Trzeba dość szybko reagować, bo jak jesteś za wolny, nie mamy otwarte tu na do przejścia. Jeżeli faktycznie nie ma tu mapy, to może być problem. O, L2, aby zlokalizować pobliskie szczeliny. No to może się przydać. Tu właśnie nam się drzwi otworzyły. Szybko akcja, tu szaleństwo. To mi trochę przypomina taki film Blob Zabójca. Bardzo stary film, ale był to o takim właśnie takiej galarecie, która wyglądała trochę jak kisiel, ale była właściwie nie do pokonania. Zapisz grę i odzyskaj biomasę. Nie wiem, czy akurat tędy. No tutaj jakąś trzeba zdobyć właściwość. Chyba że strzelić w ten sposób. Nie. Dobra, tam się coś otworzyło i ciekawe, czy to będzie boss. No i to jest właśnie to, gdy nie masz mapy.
Ale nie jest to jakaś wielka, ogromna plansza, więc tutaj byłem. Tutaj. Wciśnij się. No i zobaczymy, co teraz będzie. Zdobyto trofeum cmentarzysko maszyn. Zapisywanie. Wciśnij się. Czy jeżeli się wcisnę, to teraz przeniosę się do tamtej lokacji? A więc dobra, tak to działa. Złomowisko wojskowe, a tu mamy... A, tutaj jest przejście, dobra. Trzeba się trochę rozglądać. A co tutaj? Wciśnij się. O, jestem człowiekiem. L2, żeby biec. To taką będę miał teraz... Zbadaj. Warstwa przedwiecznego mchu. Warstwa przedwiecznego mchu. Pociągnij. Dobra, przejście na górę. Przejście górą. Naprawdę trzeba się mocno zbadać. No i co będzie? Warstwa przedwiecznego mchu. O, niezidentyfikowany gatunek rureczników. A tutaj co jest? Zbadaj. Masa kości suchej tkanki. Podłóż C4.
No i co? Jakiś wybuch by się przydał. Aha, oni coś ciągną. Jakiś sznurek. Dobra, ląd. No ale gruby ten ląd. Mamy to. Znowu jakieś trofeum. Echa przeszłości. To chyba taka historia, co tutaj się działo. Bezdroża pustkowie. Tu nam się otwierają drzwi, więc możemy tam pójść. Ale oczywiście człowiek chciałby zbadać tutaj okolice <clears throat> i zapytać się, dlaczego nie mogę tędy przejść. Zapisywanie stanu gry. To moją biomasę mogę chyba powiększyć, bo widziałem gdzieś na filmach, że jest więcej tych kropeczek na górze. Ogólnie z tą wersją tutaj na konsolę można... No to wracamy. Od razu kupić też DLC. A co to jest? Aha, może mam to połączyć. O, urwałem. Tutaj nie ma przejścia, to pewnie jest jakiś skrót. Póki mogę, to idę dalej. No to już się na tym skończyło. A tu na dół? Nie. Czy to nie jest miejsce, w którym ja już byłem, ale chyba nie. Tu nie mogę przejść. O, tutaj. No, trzeba się ostro rozglądać i wciśnij się. To będzie chyba przejście do nowej krainy.
Do nowej lokacji. Kopalnia uranu. Zapisz grę. No można powiedzieć, że jest to trochę takie jednostajne, nie? A to łapanie jest trochę uciążliwe. Ten na dole już tam atakuje. Łapiesz gościa, machasz nim wszędzie po ścianach. I tyle go widzieli. No ale <clears throat> mówię, to jest jakiś tam przerywnik. Jakaś gra, którą chciałem. Dowiedziałem się, że jest takowa. Fajnie wygląda. Czy fajnie wygląda? No to jest pixel art, no to tutaj nie może nic strasznie zaskoczyć. Ale kolejne miejsce chyba do przejścia. Czyli takie portale, dobra. Takie portale są, które trzeba jakby w trzech... O, to jak jeden tutaj załatwimy, to już tam chyba jeden... O tak. Jeden element nam się zrobi i jeszcze musimy dwa znaleźć, żeby to tworzyć cały. Nie wiem, kiedy się zdobywa nowy poziom zdrowia, bo jak spotykasz gościa. Zarycz za pomocą L2? Uuu. Trzeba złapać takiego gościa, zjeść, żeby sobie życie odnowić. Ciekawe jeszcze, jak to jest, jak się ginie. Na razie to jakoś mi to wychodzi. Ciekawe też, że ktoś wymyślił akurat sytuację, w której jesteś potworem. A, tu jest, ale ile tu krwi teraz zrobiłem? To jest sytuacja po prostu... Aha, czekaj, czekaj, może tu mogę jakoś tak... O. Nie, przez to nie mogę. Kiedy jesteś potworem i musisz wszystkich rozwalić.
No są trochę bez szans. Ludzie. A ten ma jakiś większy karabin. Wow, wow, wow. Ale dobra, dobra, dobrze, dobrze. I bardzo, bardzo dobrze, bo będziemy wiedzieli, co się stanie, jak nas zastrzelą. Czyli już z karabinami maszynowymi już nas rozwalili. Dobra, kończę tutaj ten odcinek. Myślę, że to będzie taka krótka seria, bo ja tu teraz pewnie będę błądził. Chociaż nie, no. Tu mamy to wejście, więc raczej tędy. Ale widzę, że wszystko od nowa. Że ja sobie będę to w międzyczasie obok Borderlandsów przychodził. No i oczywiście zobaczymy napisy końcowe, jak to będzie wyglądało. Czy to będzie jakiś boss ostateczny, czy coś takiego? Dobra, spróbujmy tutaj jeszcze raz. Szkoda tych ludzi trochę jest tak pożerać, no ale taką mamy rolę. Jesteśmy potworem. A oni mają tu jakąś tarczę i ja nie wiem, czy tą tarczę w ogóle mogę coś z nią zrobić. O, pójdę tu. Bo tu jest ten drugi poziom. Być może tamta tarcza to nie była moja do końca powinność, moja droga, <clears throat> którą powinienem iść. Patrzcie, no. Chciałem szybko przelecieć, ale to jest chyba zły pomysł. Tutaj to nie jest Rambo i nie ma na hura. Dobra, kończę ten odcinek i widzimy się w kolejnych gdzieś tam w międzyczasie odcinkach. Odzyskaj biomasę. Dobra.